Nasz pierwszy lot kosmiczny jakieś się.
Twoja stara.
<laughs> Twoja stara jeden.
To jest...
Dobra, i to jest cały equipment, którego potrzebuję, tak?
Dobra, uwaga. Tak, oprócz tego, tej maszyny, co jest tam na dole.
Co to jest to?
Jak weź się przesuń tutaj.
Tego nie.
A co ja mam zrobić z tymi rzeczami?
No teraz E, klikasz E
Nie, nie to.
No.
i tam masz taką maskę kosmiczną, o tu.
To?
A i musisz zdjąć zbroję.
No Bartek.
A nie umrę?
Bartek.
Musisz założyć to zamiast zbroi.
A to?
Nie, to ci daj.
Jakieś sygnały świetlne są.
No to tu samo ci wchodzi ze shiftem.
Ale w sensie trzeba to samemu założyć.
Oxygen mask, no wszystko. No, o, jest wszystko git.
O kurde, czekaj, to ja sobie odłożę.
<laughs> Coś czuję, że to może być całkiem krótki lot. Na pewno to dobrze zmierzyliśmy, że nie walnie w N ani A. Bo N już nie ma, ale A to tak.
Nie, nie walnie, nie walnie.
A w dach na przykład,
To czekaj, to co teraz?
Raczej ci się nie przyda ten.
bo...
Ten, a.
Bartek, trzeba uważać.
Czekaj, to ja może... Dobra, w dupie z tym.
Wieża kontroli lotów.
Czekaj, a ta rakieta była gdzie indziej.
Wieża kontroli lotów zgłasza opady.
Dobra.
<laughs> Nie, Bartek, nie! Nie, Bartek.
Zrobię sobie selfie przed rakietą. Co to jest? Który to zrobił?
To Bartek zrobił wodospad.
Dobra, Bartek, wiesz co?
Weź to.
Który z was to Bartek?
No, Marecki, ja nawet nie mam wiadra w ekwipunku.
No dobrze, nie widzę waszego... Dobrze, dobrze to zrobiłeś, Bartek, bo... Kurna, zaraz tam do ciebie przejdę. Gdzie ty jesteś, Menelu?
Ja nawet nie mam wiadra w ekwipunku.
Tu jesteś.
O matko, co to było? A, ktoś strzela. O nie. Bartek.
Idę dojechać tego chłopa, gdzie on jest?
Drugie miejsce.
Tak się kończy robienie programu kosmicznego.
Gdzie jest ten Menel?
<laughs> Wszystko
O kurna, bo to nie ma featherfallinga teraz. Dobra. Nie da się nauczyć czasu.
Dobra.
Dobra, lecę, lecę, tylko sobie zrobię screenka przed rakietą na pamiątkowe zdjęcie. Ostatni raz, kiedy jeszcze nie byłem w kosmosie.
Maciek, jesteś na pozycji?
Przestań.
Jestem na pozycji, ze mną jest Bartek.
To niedobrze akurat dość.
Dobrze.
Pierwszy człowiek w kosmosie.
Dobra, to już siadaj do rakiety.
To mały krok dla człowieka, ale wielki dla naszego serwera. Czekaj, jak teraz już spacja? 3, 2.
No.
2, 1.
A to jakoś mam tym sterować, czy co?
Tam to jest odliczenie do 20.
A.
Ale.
A.
Jak klikniesz spację, to jeszcze przez 20 sekund.
I don't have a parachute. If I press launch again, there is no going.
Dobra, w dupie. Dobra, obiń to.
Ja mam spadochron.
<laughs> Obiń to.
Ja mam spadochron, mogę pójść po spadochron.
<laughs>
Nie, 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 tam jest spadach, w rakiecie jest spadochron.
A, dobra.
Tylko
19, 18, 17, 16, 15, 13,
O matko, to się dymi.
żeby nie wleciało w to drzewo.
12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, nie, 3, 2, 3, 2, 1, teraz!
Znamy trajektorię tego?
Doleci już? Doleci. Ja lecę! <laughs> Dobrze, przeszło słów jednak. Ej, dobra, idę się tak.
Walnęłoby w to.
No, dobra, i co, ile to tak leci?
<laughs> Centralnie tak.
A to jest pasek na boku.
No
Mateusz.
Ej!
maksymalny wykres.
Z ziemi już wylatuje, widzę już ziemię.
Mateusz, robisz streama? O dobra.
O kurna.
Pękala 1.
Misja Pękala 1.
Co ja widzę na pierwszym? A.
Teraz uwaga.
Wow!
Inicjacja startu pomyślna.
Jak nas słyszysz?
Smerfastycznie bym powiedział.
Wszystko dobrze wygląda na danych.
Ej, to słychać?
<laughs> Ty nie widzisz żadnych danych. Ej yo, ale zostało tak mało z tej rzeczy na dole.
Dobra, tam cicho.
A nie, dla was widzę niestety. Dobra. No. Ej! Co teraz?
No klikasz Overworld.
Ej, to ja.
Tylko nie ląduj na ziemi. Ląduj na Moon. Klikaj, po
Gdzie jest Moon?
Moon.
lewej masz.
Gdzie? Co?
Moon.
Po lewej.
Tu? To?
Nie, to jest Wenus.
Po lewej, na tym wykresikie. Nie! Na tym
Nie.
A.
wykresiku. Po lewej masz taki wykresik.
Jakim wykreśniku? Gdzie?
Po lewej masz.
A.
Po lewej masz spis wszystkich planet.
Moon. No, Moon.
I co?
O, Moon i Launch.
No i kliknij tam.
Gdzie masz lunch?
Launch.
Gdzie?
To w górna prawy róg.
A, tu.
A musisz się lecieć. O cholera.
Ej, można to boostować.
Nie, nie, nie.
Ej, to nasza rakieta.
Czekaj. Teraz dylatacja czasu.
O! Ej, bo już widzę na tym. Hold space, co tam Paweł robić? Hold space? Czy nie hold space?
No, ale tak, trzymaj spac.
No.
Bo masz tam prędkość na dole. No i wiesz, jak to się chce.
Ty, bo ja nie zwalniam.
Nie, no masz 10 metrów na sekundę.
Masz spadochron.
To jest bezpieczna prędkość.
Nie wiem. Tak, na pewno?
Tak, jest w tym. Ale patrz, już jest wioska księżycowa. Nie, bo za chwilę zwolni.
Ty, bo...
Jak będziesz nie bliżej ziemi, to zwolni trochę.
Nie zwalnia. A dobra, jednak zwalniał.
Zwolniło. O, widzisz, piękne lądowanie.
Wow, ale widoki.
Pamiętne pierwsze słowa.
Jak wyjść teraz? Pamiętam pierwsze słowo, jak wyjść teraz?
<laughs>
<laughs>
Wow.
Wow.
Teraz będzie to zapisane w historii serwera.
I'm about to end this people whole career.
Jak byli.
Hey! Skalmar!
Tylko chyba musisz mieć tam moduł zgłoszenia w kosmosie, żeby z nimi handlować.
Kurna no. Hello.
Wow, duży mózg.
I will need to... Co? Frequent module to... Okej, mogę ich zabić?
<laughs> Nie, nie, lepiej nie.
Nie, bo oni chyba są przydatni później.
A czekaj, ja flagę zapomniałem postawić.
No ale zobacz, takie.
Jep! Jak to się stawia? Jep. S!
Ej.
O! Oxygen. A. Ej, bo ja nie mam canned food. Mamy canned food?
Aha!
To już mam się szykować?
Ej!
A nie, to chyba jest.
Co teraz?
Co? I jak to tylko tak mało paliwa zostało? Dobra, i teraz możesz odpalić.
Co to jest?
Cholera.
Ty kupa creepera.
Meteoryt, to jest ważne! Nie, to jest meteoryt, to jest ważne, żeby go zbierać.
O! Ciepłe.
A on jest gorący jeszcze, bo dopiero spadł. To z tego powinno wypaść meteorytowe żelazo.
Nie! Gdzie to jest? A.
O, albo fallen meteor.
Dobra, to co teraz?
Dobra, weź otwórz lądownik, otwórz lądownik. Po raz kolejny.
To? To?
No, możesz wyjąć rakietę stamtąd w sumie. I to co to też. Tylko mam nadzieję, że on się nie rozwali.
Ty, czekaj, czy ja...
Dobra, nie rozwali.
O!
A ja myślałem, że się ją nad głową trzyma.
No dobra, anyway, co teraz?
Albo pewnie ten mocno animację psuje. Dobra, to postaw to w miarę daleko, ale tak, żeby starczyło kabla. Możesz na razie rozwalić jakieś kable do innych rzeczy, bo tam nie są potrzebne pewnie. O, właśnie, dobry pomysł. Weź rozwal wszystkie kable i pociągnij je w jednym kierunku. I tam postaw, tam będzie można to postawić, no. Dobra, i pociągnij je, nie wiem, w którąś, tam, w te. No nie wiem, gdzie się pociągnij w którąś stronę, nie?
To znaczy? Ty, mogę to jeszcze ściaśnić? Mogę chyba. Idę po ten.
O, no możesz, to tutaj będzie oszczędność. Panel nie stoi, to nie generuje energii. Ej, weź odpal, ile tam jest energii w tym? W storage modulu.
Co zrobiłem?
Bo...
Co? To było dźwignia do zamknięcia serwera, czy o co chodzi?
<laughs> Chyba tak.
Co się stało?
<laughs> Ej, serwer się wyłączył.
Czemu masz 30 gościa, który chilluje na tym? Spokojnie, Maciek, nie zginiesz, nie zginiesz.
Dobra.
Łap baterię i leć.
<laughs>
Pamiętajcie o mnie.
Dobra, osobiście zasiądę na wieży kontroli lotów, Maciek, żeby się upewnić, że nie zginiesz.
Okej.
Tam Mateusz ją takiej obstawy.
Dobra.
Jako
Czekaj, pożegnanie z ojczyzną. Pocałuję ziemię.
Czekaj, ja już pożegnałem permanentnie
Maciek.
oblicze ziemi, tej ziemi.
z tą ojczyzną.
Dobra, idę
Najlepsze jest to, że powiedziałem ci...
Szybciej,
pocałować ziemię.
Ej,
Maciek, szybciej, bo jest za 2 minuty wychodzę, no.
A, dobra, <laughs> dobra.
Maciek, lecisz tam, już lecisz, w dupie ze wszystkim, leć.
Dobra.
ej, a po co ci 100 ziemniaków?
20.
No szybko, spacja, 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 spamuj spacją teraz.
Było stać 20.
Spamuj, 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 szybciej spamuj.
Na białoruski program kosmiczny. Ej, a co jeżeli ja tak będę stał?
Jak będziesz stał?
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Rakieta cię potrąci. Leć tak stój, Paweł.
Dawaj, skacz na rakietę.
1. It's lights out and away we go.
Ej, rakieta mnie spaliła!
<laughs>
Ratunku!
Ej, Maciek, a po co ci 102 ziemniaki?
Bo niby, no bo z ziemniaków się robi ten puszkowe jedzenie.
<laughs> Nie wiem. Nigdy nie wiadomo.
Jedzenie w puszce się robi z ziemniaków.
A, dobra.
Takie ziemniaczki w puszce Mateusz dostał do swoich schabowych.
Mi się wydaje, że Maciek teraz...
Znaczy do baraninki takiej bardziej.
Mi się wydaje, że Maciek teraz też już nie wraca.
Maciek leci, żeby zawieźć kebaba Mateuszowi na księżyc.
Ej, ale...
Ja nie mam żadnej broni, ja będę łapką bić kosmitów.
A czym ty masz tam się bić? Tam jest creeper co najwyżej.
No właśnie.
<laughs> Ej, ale nie jest taki zły ten stream, Maciek.
Dobra.
No ej, nawet...
Maciek, jak już wy...
No, nawet smooth.
Po pierwsze, jak wylądujesz, to będzie już sukces. A dobra, odpalę streama Maćka, żeby widzieć tutaj, co się dzieje.
<laughs>
Znaczy trochę jakość pogorsza, mam wrażenie.
O, dobra, leci Maciek. No tak leciutko gorsze niż ten Mateusza streamek. O, dobra. Tylko nie na Merkurego, Maciek, nie tak ambitnie. No bo
Kliknąłem Moon.
<laughs> Na razie masz samobójczą misję pomocy społecznej.
Moon. Czekaj.
Moon.
Moon.
Nie, no nie ma nawet takiej rakiety.
A kliknąłem.
Launch.
Ewentualnie mógłby polecieć na nieistniejącą stację kosmiczną.
Launch.
Czemu u ciebie leci 3 razy dłużej niż u mnie to leciało?
Nie wiem, bo ja...
Może lecisz z gorszej pozycji jakieś.
Może to zależy od dobrości komputera.
To nie jest super pozycja.
Maciek dołóż węgla do komputera, bo za wolno leci.
Dobra, czekaj.
Teraz za głośno jesteś nagle.
<laughs> Co to za było za...
<laughs>
Macie była łopata, to już szpader.
Do węgla dokładam.
Maciek otworzył klapę.
Maciek szpadel. Maciek szpadel, zaraz będzie dźwięk podniesienia szpadla. No leć szybciej, no ile to jest 6 godzin może mijać, no.
No nie wiem, no, dylatacja czasu.
Teraz się skraszuje czy nie skraszuje, skraszuje, nie skraszuje, skraszuje, nie skraszuje.
Uwaga, tak zwany teraz jest tak zwany Maciek Schrödingera.
No to jest pytanie.
Serwer Schrödingera teraz jest. Czy skraszuje, czy nie skraszuje? 3, dowiemy się za 3. 2, 1. Nie, jednak nie 1. 1.
O.
Uwaga. Aj. E?
Skraszowało.
Skraszowało?
Skraszowało, bo mnie wywaliło, no.
<laughs>
Czekaj.
<laughs> Czekaj, jest jeszcze szansa, okej?
Biego prosto w dół, pro tip. A i to teraz
No to jeszcze ja mogę polecić.
No mnie wywaliło, no.
tak.
<laughs> To jeszcze Bartek poleci.
<laughs>
Może wtedy się uda.
<laughs> Jeszcze ja polecę na sam koniec oczywiście. Sam obserwował.
Mamy bazę kosmicza.
Baza kosmicza. Co ty tutaj? Nie ma takiego strzelania.
Ej! <laughs>
Nie! Nie! A będę... I kontrakt żeś zepsuł.